Z tej strony Magda z TheCorsetAddict. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję nowych gorsetów marki Rebel Madness. Zaczniemy od pierwszego, czyli modelu Gray Shadow. Jak zapewne wiecie, niedawno Rebel Madness uzupełniło swoją kolekcję, wprowadziło modele longline, było to sześć modeli, trzy dosyć klasyczne, standardowe, czarne, wykonane z różnych materiałów, bawełny, satyny i ekoskóry oraz trzy takie bardziej ekskluzywne, ozdobne, też za tym szła troszeczkę większa cena. I to jest właśnie gorset, który mam teraz na sobie, czyli model Gray Shadow, Immortal Beauty i Amethyst. I wszystkie te trzy takie mm, bardziej eleganckie, ciekawe modele zakupiłam. Zakupiłam je wszystkie trzy w rozmiarze dwudziestu cali. I to jest akurat gorset, zaczynam, chciałam ten, ten cykl recenzji zacząć od gorsetu, który mnie najbardziej przypadł do gustu. Jedynego gorsetu, który ze mną zostanie, bo pozostałe niestety będą musiały poszukać, poszukać nowego domu. I zaraz Wam powiem, dlaczego nie jestem zadowolona z tych gorsetów, dlaczego, um, dlaczego bardzo mnie ta kolekcja rozczarowała. E, więc tak, zacznijmy od tego, jak gorsety modelują. Tak wygląda przód, tak wygląda bok, tył, drugi bok i przód. E, To jest gorset longline, czyli gorset o przedłużonej krawędzi, która ma jeszcze modelować nam biodra i tutaj brzuch. Gorset dla większości osób może niestety okazać się za długi, bo mimo stosunkowo długiego torsu u mnie wręcz leży na styk. Chodzi o ten fragment tutaj, tutaj, w tym, w tym wymiarze to jest aż trzydzieści cztery centymetry. Tutaj nawet nie jest najgorzej, dlatego że tutaj jest około dwudziestu sześciu centymetrów, więc one są dosyć, te gorsety, mocno podkrojone w tym wymiarze, więc z chodzeniem, siadaniem będzie problemów. Ewentualnie może być tutaj problem, że ta dolna część wózku będzie się, będzie się Wam wybijać w dosyć delikatne <laughs> partie ciała przy siadaniu, jeżeli, jeżeli się okaże dla Was za długi. Teraz dlaczego jest problem? Zapewne zauważyliście przed chwileczką, jak pokazywałam modelowanie z przodu, z boku i z tyłu, gigantyczną przerwę z tyłu. Nie wynika to z tego, że wybrałam zły rozmiar, bo... A właściwie nie wiem, czy w ogóle jaki rozmiar z tego, z tego modelu powinnam wybrać, bo żaden de facto, jeżeli teraz popatrzyłam dokładnie na tabelkę, bo kupując gorsety zasugerowałam się tym, co wcześniej kupowałam, czyli Tym, że wcześniej nosiłam gorsety o rozmiarze dwudziestu cali i były idealne. Zresztą pamiętacie moją recenzję Ocean Mist i ja byłam w nim po prostu zakochana. Zresztą nadal jestem, jestem niesamowicie zadowolona, podobnie jak zresztą z tego śliwkowego gorsetu. Są naprawdę rewelacyjne, to są to moje ulubione gorsety, które kupowałam takie gotowe, sklepowe. Natomiast tu pojawił się bardzo duży problem, dlatego że Rebel Madness nie skupiło się na tym, żeby tylko i wyłącznie wydłużyć ten model, tak jak większość z nas pewnie by sądziła, że po prostu tylko i wyłącznie skupili się na przedłużeniu dolnej krawędzi, ale drastycznie zmieniła w ogóle wymiary, dla jakich są, jakie są preferowane przy określonych rozmiarach. I tak w górnej krawędzi te krótkie gorsety mają siedemdziesiąt centymetrów, natomiast te gorsety mają zaledwie sześćdziesiąt. Dodatkowo krawędź górna tutaj, jak widzicie, leży troszeczkę wyżej niż w tych gorsetach krótkich, więc też w miejscu, gdzie gorsety krótkie mają siedemdziesiąt, te mają już mniej, ponieważ widzicie, że tutaj się to, to, to schodzi w dół. I to jest mniej więcej gdzieś tak w okolicach pięćdziesięciu trzech, dwóch centymetrów. Dodatkowo jeszcze, niestety, jak wiecie, Rebel Madness ma problemy z, z wymiarowością gorsetów, dlatego że mają zresztą napisane na stronie, że gorsety mogą się różnić o jeden do dwóch centymetrów od wymiarów tabelkowych. I niestety tak <laughs> jest we wszystkich gorsetach, które, które od nich zakupiłam, co czasami powoduje już w ogóle dramatyczne problemy i, i to, że w niektórych gorsetach po prostu wręcz nie mogę normalnie chodzić. U mnie w każdym razie problemem w tym gorsecie nie jest dół, nie jest talia, ale jest góra. Dlatego, że mniej więcej w tym miejscu nie jestem w stanie bardziej gorsetu dosznurować. To jest, można powiedzieć, taka, taki optimum, w którym czuję się w miarę wygodnie. Każda mocniejsza próba dosznurowania kończy się tym, że po prostu zaczyna mnie boleć, zaczynam mieć problemy z oddychaniem. <laughs> Natomiast gdzie w talii mam jeszcze naprawdę sporo luzu, co ciekawe, wrzuciłam zdjęcie w tym gorsecie na naszą grupę dyskusyjną i spytałam, czy dziewczyny mogą określić mniej więcej ile, o ile centymetrów, o ile cali ten gorset mnie modeluje. Ponieważ pytanie było dosyć podchwytliwe już z założenia, te dziewczyny dosyć kombinowały, ale gdzieś stawiały na okolice dziesięciu centymetrów, ośmiu centymetrów. I tutaj zaskoczenie, bo gorset modeluje mi zaledwie o jeden centymetr. Więc praktycznie mam w gorsecie tyle samo, co w talii. Większość osób mogła stwierdzić, no ale słuchaj, no wyglądasz całkiem nieźle w tym gorsecie, ładnie to wszystko się układa. No więc jest to zdecydowanie tylko i wyłącznie kwestia tego, że ja mam Dużą różnicę między talią a biodrami naturalnie. Natomiast osoby, które mają dosyć prostą <laughs> sylwetkę, te gorsety będą absolutnie nimi praktycznie żadnego modelowania nie uzyskają. Zresztą ja nawet tym tutaj tego modelowania, jak widzicie, jest to takie bardzo delikatne modelowanie. Ba! Tutaj po prostu nadal mam luz. I cały dół <laughs> mogłabym jeszcze dużo mocniej dosznurować, no ale nie mogę, tak samo jak nie mogę dosznurować talii ze względu na górę, bo tak drastycznie zmienił się wykrój. Nawet sądziłam, że może powinnam wziąć rozmiar dwadzieścia dwa cale, ale patrząc i w ogóle słuchając, jak dziewczyny mierzyły gorsety, jakie im tam wyszły pomiary, to stwierdziłam, że Boże Święte, to się okazuje, że na przykład ktoś ma gorset, który ma tyle samo centymetrów u góry, natomiast ma dużo szerszą talię i dużo szersze biodra, no to już to w ogóle jest jakaś pomyłka, więc stwierdziłam, że już lepiej zostanę przy tym, na co się zdecydowałam. Dla kogo te gorsety są? Ja widzę jedynie taką możliwość, że mogą być dla dziewczyn takich typowych gruszek, które mają bardzo drobny, delikatny, delikatny tors i naprawdę masywne, solidne biodra. Bo jak widzicie, ja tutaj kawałek biodra, kawałek pupy posiadam, a mimo to mam tutaj, mam tutaj luz. Natomiast nie mam też jakiegoś szczególnie, szczególnie rozbudowanego tułowia, nie wiem, nie jestem jakąś tam pływaczką, która by miała taką tutaj klatkę, klatkę rozbudowaną. Noszę, noszę, biustonoszę sześćdziesiąt lub sześćdziesiąt pięć centymetrów pod biustem. Natomiast, no niestety, fizjologia ludzka wygląda w ten sposób, że tutaj mniej więcej w tym miejscu, delikatnie kilka centymetrów pod biustem, u większości kobiet, w ogóle u większości ludzi, klatka piersiowa, znaczy żebra, są delikatnie wypukłe <laughs> i po prostu, no niestety, ale tutaj, no ja odczuwam zdecydowany <laughs> dyskomfort, jeżeli tutaj jeszcze się zmniejsza, zmniejsza tutaj ten obwód. Więc zapraszam Was teraz, żebyśmy przyjrzeli się gorsetowi z bliska.
A teraz przyjrzyjmy się gorsetowi z bliska. Tu jest gorset leżący płasko. Gorset rozmieszczeniem koronki i pióry nawiązuje do modelu, pierwszego modelu, które Rebel Madness wypuściło. To gorsetu Violet, którego byłam właścicielką, ale sprzedałam ze względu na to, że pierwsze modele z pierwszej partii w ogóle nie sprawdzały się przy moim typie sylwetki. Miały bardzo małą górę i mały obwód góry, mały obwód dolnej krawędzi i po prostu były dla mnie za małe. Został mi tylko z tej serii gorset Ornament i mam go bardziej jako taki, taką ciekawostkę, jak bardzo zmieniły się wykroje Rebel Madness. Jak już też tutaj widzicie, ten gorset ma bardzo charakterystyczny, specyficzny wykrój. Mamy bardzo małą różnicę między górną krawędzią a linią talii i mamy bardzo obszerne, szerokie biodra. No i to jest właśnie ten problem, o którym wam, który widziałyście na mnie. No po prostu ciężko mi jest powiedzieć, no, dla kogo dokładnie tego typu gorsety były szyte. E, No ale góra i środek mają taki sam wymiar jak w tabelce, czyli sześćdziesiąt i pięćdziesiąt jeden centymetrów, natomiast biodra są jeszcze szersze niż, niż to tabelka na stronie podaje, bo w tym gorsecie mają siedemdziesiąt osiem centymetrów. Gorset jest dwuwarstwowy, wierzchnia zewnętrzna warstwa, tak zwany fashion fabric, to bardzo przyjemna, elegancka, bawełniana tkanina w kolorze szarym. Od środka mamy podszewkę wzmacniającą, wykonaną z czarnego drelichu. Między tymi dwoma potrzeb-, między tymi dwoma warstwami jest wszyta wa-, taśma wzmacniająca typ waist tape, która zapobiega rozciąganiu się gorsetu i uszkodzeniu, nadwyrężeniu w tym najbardziej newralgicznym miejscu, które jest narażone na największe naprężenie. Gorset z przodu zapinany jest na zapięcie typu bask. Bask jest sześcioczęściowy, bardzo szeroki, bo pięciocentymetrowy, także dobrze tutaj działa w tym obrębie newralgicznym w miejscu, w miejscu brzuszka. Gorset jest usztywniony dwunastoma fiszbinami spiralnymi na obwodzie oraz dwoma płaskimi przy wiązaniu. Oprócz tego gorset posiada tak zwany underbusk, czyli panel zakrywający pod wiązaniem oraz modesty panel, który jest wykonany z takiej samej, w taki sam sposób. Oprócz tego jeszcze jest obszyty na zewnątrz koronką. Jest to panel podwieszany, niczym nie usztywniany, który możemy swobodnie, swobodnie usunąć, jeżeli taką będziemy mieli potrzebę. Z przodu gorset został ozdobiony koronką i gipiurą. Tutaj zbliżenie powolutku na koronkę. Koronka i tutaj jest taka gipiura na biodrach. Wszystko dokładnie, jak widzicie tutaj dobrze przyszyte. Pokazuję to, bo zobaczycie potem w modelu, w modelu Immortal Beauty, jak to wygląda. Tutaj tak samo, wszystko elegancko, ładnie, ładnie przyszyte, nic tutaj się nie da oderwać, także jest bardzo starannie, dokładnie wykończony. I uwaga, siup, przerzucamy na drugą stronę. Tak wygląda z tyłu. Przy wiązaniu również mamy taką elegancką koronkę i gipiurę. Yy, z tyłu są wbite bardzo dokładnie czarne, czarne oczka, więc to bardzo ładnie, estetycznie wygląda, tak jak przy gorsecie Ocean Mist, który, który jako pierwszy recenzowałam. Także gorset wygląda naprawdę bardzo ładnie, bardzo estetycznie, wszystko jest super wykończone, materiał naprawdę bardzo przyjemny w dotyku, bardzo przyjemny dla ciała. Lamówka jest przyszyta, przyszyta maszynowo.
Zarówno od strony zewnętrznej, jak i wewnętrznej. Wszystko jest ładnie tutaj pozakańczane. Także ten gorset z całej, z całej kolekcji longline'ów zamierzam tylko ten gorset zatrzymać. Dwa pozostałe, czyli Immortal Beauty, którego, którego recenzję też zaraz niedługo będziecie mogli zobaczyć na kanale i, i przeczytać na blogu. Zostanie sprzedany podobnie jak gorset Amethyst, którego recenzja będzie troszeczkę później, będzie recenzją porównawczą razem z gorsetem Paper Cuts. Ja Wam bardzo dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia niedługo, do usłyszenia. Na razie, pa!